Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nim, przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu złoto, kadzidło i mirę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swego kraju. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Epifania, czyli objawienie Pańskie, święto poszukujących. Kardynał Joachim Meisner podkreśla, że to, co Bóg objawił w noc narodzenia, to, co Bóg szeptał do ucha, Epifania chce głosić z dachów świata. Stajnia z Betlejem nie jest kościelnym terenem prywatnym i dzisiaj została określona jako dobro wspólne wszystkich ludzi. Chrześcijaństwo przynosi Boże zbawienie wszystkim, bo Chrystus jest prawdziwym Synem Boga żywego. A ostatecznym sensem powołania chrześcijańskiego jest to, aby ludzie znaleźli drogę do Chrystusa. A zatem mędrcy, dzisiejsi bohaterowie z Ewangelii, są naszymi nauczycielami tej drogi do Jezusa i drogi z Jezusem.
Czego zatem uczą nas mędrcy? Oczywiście, że tekst jest znacznie głębszy i szerzej to ujmuje. Ja chciałbym podkreślić cztery takie cechy, które mogą być dla nas światłami, niczym gwiazda betlejemska. Najpierw mędrcy idą za gwiazdą. Oni ujrzeli w swoim życiu gwiazdę i gdy ujrzeli ją, szli za nią poza horyzont swojego dotychczasowego życia. Podjęli trud i ryzyko długiej i niebezpiecznej podróży, aż w końcu gwiazda zaprowadziła ich do celu, do Betlejem, czyli domu chleba. Wcześniej w Jerozolimie słuchali proroctw, pisma, które sprecyzowało im tę drogę. Co zatem oznacza iść za gwiazdą w naszym życiu? Chodzi o słuchanie Boga, który przemawia do nas poprzez różne znaki czasu, a zwłaszcza przemawia do nas przez swoje słowo. I trzeba okazać właśnie wierność tej mowie Boga, który zawsze chce prowadzić nas do celu. Iść za gwiazdą to słuchać Boga i Jego słowa. Powtórę, mędrcy oddali pokłon. To jest gest adoracji. Ewangelia dzisiejszego dnia mówi, że mędrcy, gdy znaleźli się u Jezusa, gdy znaleźli Jezusa, oddali Mu pokłon. I to właśnie wskazuje na sens adoracji i uwielbienia w naszym życiu. Mędrcy, obojętnie, czy byli królami, czy magami, czy astronomami, byli ludźmi o wysokim statusie społecznym. Oni jednak nie byli zadufani w sobie, w swojej władzy, pozycji czy bogactwie, ale odkryli w swoim życiu kogoś, kto jest większy, kto jest królem, jest panem. Kogoś, kto jest Bogiem, a Bóg zawsze jest większy. A Jemu należy się cześć, uwielbienie i adoracja. Oddać pokłon to adorować, uwielbiać Pana Boga jako tego, który jest większy, który jest najważniejszy, który jest Panem. I dalej widzimy, że mędrcy złożyli drogocenne dary. Ofiarowane przez mędrców dary były bardzo cenione na wschodzie i miały również swoje znaczenie. Taki ojciec Kościoła Hilary z Poitiers widzi w nich wyznanie istoty Jezusa.
Otrzymuje on, Jezus, złoto jako król, kadzidło jako Bóg i mirrę jako człowiek. Ten fakt wskazuje, że Bogu należą się cenne dary, a nie resztki, a nie ochłapy z naszego życia. Trzeba Jemu ofiarować swoje życie. I ważną ideą chrześcijaństwa jest ofiarowanie, które w gruncie rzeczy jest odpowiedzią na ofiarę Chrystusa i jest złączeniem swego życia z Jego ofiarą. Tak więc składać drogocenne dary to znaczy ofiarować życie. I wreszcie na końcu tej Ewangelii jest powiedziane, że mędrcy inną drogą wrócili do kraju. Nie posłuchali Heroda, który knuł spisek. Po spotkaniu dzieciątka mędrcy powrócili do swego kraju inną drogą. Ta zmiana drogi może symbolizować nawrócenie, do którego spotykający Jezusa są wezwani, by stawali się prawdziwymi czcicielami zgodnie z Jego planem, zamysłem i pragnieniem. Inną drogą wrócić do kraju to podejmować nieustanną drogę nawrócenia w swoim życiu. Wczoraj odbył się pogrzeb papieża Benedykta szesnastego, papieża seniora, Józefa Ratzingera. Znamienne jest to, że ten pogrzeb odbył się w przeddzień święta Objawienia, a pierwsze Światowe Dni Młodzieży i chyba, o ile dobrze pamiętam, pierwsza zagraniczna jego pielgrzymka to była pielgrzymka do rodzinnej, do rodzinnego, do rodzinnych Niemiec, do Kolonii, gdzie na Światowe Dni Młodzieży jeszcze Jan Paweł drugi podyktował orędzie właśnie pod hasłem „Przybyliśmy oddać mu pokłon”. I w tym orędziu święty Jan Paweł drugi zaznaczył, że słuchanie Chrystusa i adorowanie Go pomaga dokonywać odważnych wyborów, podejmować decyzje niekiedy heroiczne. Jezus jest wymagający, ponieważ pragnie naszego prawdziwego szczęścia. Istnieje powołanie właściwe każdemu ochrzczonemu, a jest to powołanie do świętości. Kiedy spotykamy Chrystusa na naszej drodze i przyjmujemy Jego Ewangelię, zmienia się nasze życie i rodzi się potrzeba przekazywania innym własnego świadectwa.
I nieco dalej papież Jan Paweł drugi zaznacza, tak wielu naszych współczesnych nie poznało jeszcze miłości Bożej, albo też próbują oni wypełnić swe serce bezwartościowymi namiastkami. Koniecznie trzeba być świadkami miłości, którą kontemplujemy w Chrystusie. Kościół potrzebuje prawdziwych świadków, by prowadzić nową ewangelizację. Potrzebuje mężczyzn i kobiet, których życie przemieniło spotkanie z Jezusem. Potrzebuje mężczyzn i kobiet zdolnych do przekazania innym tego doświadczenia. Kościół potrzebuje świętych. Wszyscy jesteśmy powołani do świętości i tylko święci mogą odnowić ludzkość. Zapamiętajmy te ścieżki, których uczą nas mędrcy. Słuchanie Boga i Jego słowa, adorowanie Najwyższego Pana, ofiarowanie Mu życia i podejmowanie drogi nawrócenia. Niech żywy Jezus, którego dzisiaj spotykamy i oddajemy Mu pokłon w Eucharystii, umacnia nas na tych drogach ciągłego odkrywania Boga w swoim życiu po naszych różnych poszukiwaniach i dzielenia się tymi dobrami, tymi najwyższymi wartościami z ludźmi, których Pan stawia na naszej drodze.